Witaj, Aniu.
Witam serdecznie.
Do naszej redakcji nadeszła informacja o tym, że koscierski Zespół Pieśni i Tańca Kościerzyna zdobył, wywalczył Grand Prix. Chciałem zapytać o szczegóły.
Tak. W ubiegły weekend mieliśmy przyjemność uczestniczenia w 15. Pomorskim Przeglądzie Zespołów Folklorystycznych, Biesiadnych i Kapel Podwórkowych imienia Świętego Andrzeja, które organizowało Centrum Kultury w Debrznie. No i dzięki naszemu stowarzyszeniu mogliśmy wziąć udział, bo no, trzeba było też zapłacić akredytację, a na koniec roku już tych funduszy za dużo zespół nie ma, także starczyło tylko na autobus, ale stowarzyszenie tutaj nam pomogło pojechać, no i udało nam się pojechać. Zgodnie z regulaminem musieliśmy przygotować 5-minutowy materiał. Prezentowaliśmy dwa tańce, wesele i weselisko. Oczywiście pojechaliśmy w pełnym składzie, kapela, balet i chór. To też podlegało ocenie, czy zespół występuje z podkładem, czy z żywą muzyką. Stroje były brane pod uwagę, tak, ogólnie choreografię. Dużo było prezentacji. No i po oczekiwaniu na wyniki udało się zdobyć Grand Prix.
Dobra, to teraz krótko o tym festiwalu. Ile zespołów, ile kapel tam wystąpiło razem z wami?
Mówiąc, tam się zmieniała ilość, bo ze względu na warunki pogodowe były trudne, więc zespoły były trzy, w zasadzie, przepraszam, cztery. Byli też soliści, duety, więc było kilkanaście prezentacji. Całe popołudnie do wieczora czekaliśmy na wyniki. Oczywiście uczestniczyliśmy też w pokazie. No i tutaj też taka mała informacja, że organizatorzy po naszej prezentacji poprosili nas o jeszcze więcej, o jakiś dodatkowy występ, bo tak się bardzo spodobaliśmy i publiczności, i organizatorom, że poprosili nas o kolejny występ. Oczywiście zgodziliśmy się, więc z przyjemnością jeszcze pokazaliśmy kolejne tańce kaszubskie. No miłe to jest, jeżeli ktoś prosi, że jeszcze, jeszcze, bo tak fajnie wyglądacie.
Jaką wartość dodaną stanowi to dla zespołu ta nagroda konkretnie?
No na pewno końcówka roku to zawsze jest taki trudny termin, tych występów już nie ma za dużo, idziemy tylko w taki temat świąteczny, więc na pewno taka wartość dodana to jest przede wszystkim taka motywacja do pracy, że trzeba się zorganizować, że trzeba przyjść, że trzeba przygotować program. No i na pewno nagroda, nie jest to może jakaś bardzo wysoka nagroda, ale jednak voucher, który pomoże nam też przygotować upominki dla zespołu na koniec roku, więc na pewno jest to tak i taka finansowa, i emocjonalna wartość dodana, że potrafiliśmy się zebrać, pojechać, mimo trudnych warunków pogodowych dojechaliśmy, no i udało się zdobyć tą najważniejszą nagrodę.
Mamy końcówkę roku, to jeszcze zapytam krótko o plany przyszłoroczne, bo no, tak wypada, tak? Za chwilę w roku pewnie macie jakieś swoje ambitne plany.
No, przyszły rok, tak. Przyszły rok zapowiada nam się Przyszły rok zapowiada nam się pracowicie, no bo jest to rok jubileuszowy. Mamy już gdzieś tam plany na pozyskanie środków zewnętrznych. Z niecierpliwością czekamy na decyzję Rady Miasta odnośnie naszego budżetu przyszłorocznego, bo to też nie ukrywam, że będzie bardzo mocno wpływało na to, czy i na ile będziemy mogli zrealizować to, co zaplanowaliśmy, tak? Planujemy koncert jubileuszowy, jakieś tam takie imprezy dodatkowe, ale czy nam się to uda, czy uda się pozyskać środki? No, na razie czekamy. Jest to koniec roku, czas decyzji, więc mam nadzieję, że te decyzje będą jak najbardziej pozytywne. No, na pewno chcemy gdzieś wyjechać na festiwal i krajowy, i zagraniczny. Chcemy tutaj odbyć jakieś warsztaty doskonalące dla wszystkich sekcji. Tutaj też chcemy bardzo mocno zaangażować nasze dzieci, bo one też, ta grupa dziecięca bardzo mocno pracuje. Rodzice są bardzo chętni do współpracy, więc myślę, że też gdzieś się pokażemy z naszymi najmłodszymi. No i tak, gdyby ktoś chciał do nas dołączyć, to my oczywiście chętnie przyjmujemy przez cały rok, a gdyby ktoś chciał nas wspomóc, to też poprzez nasze Stowarzyszenie Lowe Ludowe serdecznie zapraszam do takiego wspierania.
Jasne, w przyszłym roku w Kościerzynie wielka impreza, Zjazd Kaszubów. Czy w związku z tym też jakiś specjalny repertuar przygotowujecie?
Tak. Z tego, co mi wiadomo, póki co trwają rozmowy Komitetu Organizacyjnego. Na razie nie mamy informacji, czego będą od nas oczekiwać, więc jak tylko taką informację dostaniemy, to na pewno będziemy się starali sprostać wszystkim wymaganiom i przygotować odpowiedni repertuar.
No to dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Życzymy samych sukcesów w przyszłym roku. I tyle.
Bardzo dziękuję.
I wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Gdybyśmy się już nie widzieli, to wesołych świąt wszystkim i redakcji, i wszystkim oglądającym.
Dziękuję. Do zobaczenia. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.